Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa wspólnie z klubem Korona organizują akcję zachęcającą kielczan do honorowego krwiodawstwa. Od poniedziałku czternastego września każda osoba, która odda krew w regionalnej stacji, otrzyma zaproszenie na dowolnie wybrany przez siebie mecz Ekstraklasy rozgrywany na boisku kieleckiej drużyny.
Przedsięwzięciu, które ma zachęcić kibiców i nie tylko naszych kibiców do oddawania krwi. Nie muszę chyba nikogo przekonywać, jak ważnym lekiem dla chorych jest krew, która niejednokrotnie ratuje życie, która tak naprawdę nie może być wyprodukowana w laboratorium, a jedyną fabryką jest organizm człowieka.
Z ogromnym zainteresowaniem i z miłym zaskoczeniem przyjąłem praktycznie już decyzję, ale i projekt tej współpracy. Zespół Korony Kielce znakomicie reprezentuje miasto, ale również cały region, a krwiodawstwo kieleckie obejmuje cały region świętokrzyski, czyli całe nasze województwo. Stąd zainteresowanie tą inicjatywą z mojej strony, ale przede wszystkim ze strony odbiorców. Pamiętajmy, że Regionalne Centrum jest tylko fabryczką, która przyjmuje dawców, pobiera od nich krew, preparuje, czyli przetwarza i wydaje jej składniki. Natomiast głównym i najważniejszym elementem tej całej układanki zwanej krwiodawstwem jest człowiek.
Każda osoba, która odda krew w kieleckim oddziale Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, otrzyma specjalne imienne zaproszenie. Wymiany vouchera można dokonać wyłącznie w sklepie kibica Korony Kielce. Należy pamiętać, że nie można go przekazać innej osobie. Warunkiem możliwości wymiany zaproszenia jest zweryfikowany profil kibica Korony. Zamiana vouchera na bilet musi być dokonana maksymalnie na dwa dni robocze przed rozgrywanym meczem. Wspólna akcja zachęcająca do idei krwiodawstwa nie była jedynym powodem spotkania w siedzibie kieleckiego klubu. Po reprezentacyjnej przerwie na boiska wracają drużyny piłkarskiej Ekstraklasy. Szkoleniowiec Korony w ostatnich dniach nie miał kompletu na treningach. Aż pięciu piłkarzy Korony przebywało na zgrupowaniach reprezentacji. Trener Marcin Brosz ocenił wszystkie występy swoich podopiecznych bardzo pozytywnie.
Zarówno w meczu z Turcją czy z Czechami nasi dwaj reprezentanci Łotwy zagrali bardzo dobre spotkanie i byli kluczowymi zawodnikami swoich zespołów, jak również Marcin i Tomek zagrali w tych dwóch spotkaniach ze Szwajcarem i z Niemcami bardzo dużej ilości minut i byli kluczowymi piłkarzami. I również występ Michała wczoraj przed naszą publicznością był bardzo pozytywny.
Przed nami kolejne spotkanie Korony w rodzimej Ekstraklasie. Mecz w Gdańsku z miejscową Lechią rozegrany zostanie w piątek. Spotkanie rozpocznie się o godzinie osiemnastej.